Cześć, witam Cię na kanale Fotografia jest Fajna. Ja mam na imię Paweł. A jakiś czas temu pod filmem było pytanie, kto to jest fotograf? No znaczy ja odpowiedziałem tutaj tak na szybko, że fotografem jest każdy, kto robi zdjęcia. Ale to jest taka odpowiedź na szybko, bo naprawdę czy każdy, który robi zdjęcia, jest fotografem? To jest tak, jak czy każdy, kto maluje, jest malarzem. To czy dziecko małe, któremu dasz w pędzelek i farbkę i coś tam na bazy czy na kartce, jest malarzem? No, w najlepszym y, wypadku y, rodzic czy ktoś dorosły spojrzy i powie, o, ty kiedyś zostaniesz malarzem. To znaczy, że nie uważa je, tego dziecka za malarza. Czyli samo mazanie farbami po kartce nie jest się malarzem. Jeśli takiemu małemu dziecku dałbym aparat fotograficzny, ono by podniosło, no to ktoś by mm, z dorosłych spojrzał na to i powiedział, no, no, masz talent, y, może kiedyś zostaniesz fotografem. To znaczy, że y, nie jest fotografem. To znaczy, że samo zrobienie zdjęcia nie oznacza tego, że jest się już fotografem. W moim przekonaniu, ja uważam, że fotograf to jest osoba, która y, robi zdjęcia, ale wtedy, kiedy robi te zdjęcia świadomie. Kiedy, zdję- kiedy wie, co chce uzyskać i umiejętności, i możliwości sprzętu, i swoją wiedzę, wiedzę na temat czasu, przysłony, układów głębi ostrości, kierunków świateł. I to wszystko jest w stanie wykorzystać do tego, żeby przedstawić coś, co zarejestrowała na fotografii. Znaczy to nawet obojętne, bo mnie czasami drażnią, a tam y, strzelić fotkę, nie strzelić fotkę. Y, różne takie gwarowo, nie ma znaczenia. Y, fotografii. Na fotografii. I to w sumie, tak prawdę mówiąc, to jest, nie ma żadnego znaczenia, czy wykonuję to zdjęcie, tą fotografię za pomocą smartfona, czy yy, aparatu z wymiennymi obiektywami za dwadzieścia tysięcy złotych, czyli takiego chła, chła, chła. I to w sumie naprawdę dla dzieła tego ostatniego, a użyłem słowa dzieła, teraz pójdę dalej, dla tego wyniku ostatecznego, czy dla tej fotografii, to nie ma żadnego znaczenia. Dlatego, żeby być fotografem, to też nie ma żadnego znaczenia. Mogę być fotografem, robiąc zdjęcia smartfonem, robiąc je świadomie i robiąc je mm, po prostu świadomie. Użyłem słowa dzieła. Jest takie pojęcie, że jeśli dziełem jest tylko to, co jest twórcze. Czyli jeśli ja włożyłem w tą fotografię siebie, zrobiłem coś ciekawego, coś innego, coś fajniejszego, coś, co może nikt jeszcze wcześniej nie zrobił, jest to dzieło, jest to fotografia, bo inaczej to jest to dokument. Aczkolwiek ja do końca się z tym nie zgadzam, bo znaczy ja się z tym w ogóle nie zgadzam, ponieważ jeśli ktoś robi reporterkę, no to Trudno nazwać to sztuką, natomiast jest to fotografia. On to robi świadomie, wybiera model, yy, wybiera moment, chwilę, ujęcie, wybiera też obiektyw, który daje pewną ogniskową, czyli yy, kształtuje to swoje zdjęcie, robi je świadomie. I to w sumie yy, to jest tak, jak, o nie, nie, niedawno wrzucałem film niedzielny, gdzie było zdjęcie, o to zdjęcie, to zdjęcie było yy, rozmazane, yy, które ja uważam za fotografię, dlaczego? Że ona nie powstała przypadkowo, bo ja mam też trochę zdjęć, zwłaszcza na analogach. Zakładasz film i robisz takie psztryk, psztryk i później patrzę, mm, to jest chyba roleta z okna u mnie w pokoju, ale to nie jest fotografia, to jest pstryk. Natomiast zdjęcie, które powstało świadomie, a ta, to zdjęcie powstało świadomie, świadomie chciałem zrobić takie zdjęcie i świadomie wiedziałem, jak wykorzystać swoją wiedzę i możliwości aparatu, żeby takie, dokładnie takie zdjęcie uzyskać, to świadczy o tym, że ja jestem fotografem, ponieważ to jest fotografia, bo została stworzona świadomie. Wiele... Tu część osób właśnie jako początku zaczyna przygodę z fotografią, rozpoczyna. I ona wtedy nie wie, czy może już siebie nazwać fotografem, czy nie. Jeśli robisz zdjęcia świadome, to spokojnie możesz mówić o sobie fotograf. Tu dochodzimy do słowa artysta fotograf. Słowo artysta fotograf zostało dawno temu, czyli fotografik. O, czyli fotografik, bo to jest to samo. Fotografik czy artysta fotograf. Fotografii zostało zastrzeżone przez Związek Polskich Artystów Fotografików dla tylko osób, które są artystami fotograficznymi. W sumie oni to ch- nawet chcieli zawęzić do tego, żeby tylko członkowie Związku Artystów Fotografików mogli nazywać siebie fotografikami, a pozostali to nie. Zresztą była rozróba ileś lat temu, jak powstał Związek Polskich Fotografów Przyrody, który na początku nazywał się Związkiem Polskich Fotografików Przyrody, ale zostało, nazwa została zastrzeżona, że przecież to nie są artyści, że fotograf przyrody nie jest artystą, on tylko dokumentuje to, co się dzieje dookoła niego, łapiąc y, jakieś tam, nie wiem, sarenki, czy jelonki na rykowisku, czy wschód słońca nad, nad Narwią. To on tylko jest dokumentalistą, w związku z tym on nie może określać siebie jako fotografika. Prąd zgasł. Y, I lampy mi zgasły. Sekundę, włączę światła.
Bo doświetlam się, doświetlam się sztucznymi światłami, żeby to lepiej wyglądało, bo tak to widać było tylko światło z okna, które wpada tu z boku. Eee... Związek Polskich Artystów Fotografików, aha, Związek Polskich, Związek Polskich Fotografów Przyrody. I, I w sumie została zmieniona nazwa na Związek Polskich Fotografów Przyrody, dlatego że fotografikiem czy artystą fotografem jest tylko ten, kto jest artystą. Ale fotografem. Nie trzeba być artystą. Ja siebie nie uważam za artystę, nie jestem artystą, jestem fotografem. Nie fotografikiem, jestem fotografem. W związku z tym, jeśli uważasz, że robisz świadome zdjęcia, że to, co, co wykonujesz, to, ta fotografia, która wychodzi, jest twoim świadomym, a nie przypadkowym y, zdjęciem, y, w związku z tym y, jesteś fotografem. To możemy określić, że no, y, to był taki Japończyk kiedyś, który był niewidomy i robił zdjęcia. I, i on też był określany jako fotograf. Ja się z tym do końca, znaczy ja się z tym w ogóle nie zgadzam, ponieważ on y, chodził i pstrykał dookoła, a wolontariusze wybierali z tego morza pstrykadła y, zdjęcia, które były jakoś tam y, ciekawe ujęcia. Y, fotograf nie robi pstrykadła. I, i, i to jest tak, że czym dłużej robię zdjęcia, to jest tak z, z alkoholikiem, czym dłużej piję, tym mniej piję. Czym dłużej robię zdjęcia, tym zdjęcia, tym robię tych zdjęć mniej. A, bo jak myślałem nad tym filmem, mówię tak, no tak, czy jak jestem pijany i nie robię świadomy, to nie jestem fotografem, a jak wytrzeźwieję, to jestem fotografem, bo wtedy zdjęcia były nieświadome yy, robione. Tak, yy, uważam, że fotograf świadomie robi zdjęcia. Yy, dlatego warto jest rozszerzać swoją wiedzę fotograficzną, ponieważ ona pomaga w tym y, świadomym wyborze zdjęcia. Pomaga w tym, żeby można było zrealizować coś, co się wymyśliło. Ja y, jak na przykład y, rozpoczynam jakiś projekt, to biorę kartkę papieru, dlatego ja zużywam dużo papieru i rysuję go. Bo ja na niego patrzę i mówię, o nie, Paweł, nie jesteś w stanie tego zrobić. No i to mnie trochę denerwuje, przyznam uczciwie. I w tym momencie mm, ja dążę do tego, żeby jednak ten projekt zrealizować. Czasami kuję, uczę się, poznaję, poszukuję, szukam podobnych, szukam, jak coś, ktoś rozwiązał i staram się dociągnąć do tego. Dzięki temu się rozwijam. Dzięki temu, że najpierw jest projekt, który może być nierealny, do którego ja dochodzę, rozwijam siebie, a nie, że ja nie, to tego to ja nie zrobię, to ja zrobię o tak.
I wtedy się cofam. Bo wtedy się ugruntowuję w tym, że a jestem dobry i nic się, się nie muszę uczyć. Co jest bardzo złym rozwiązaniem, ponieważ zawsze się można uczyć. Ja uważam siebie, że ja, się, ja, się, ja uważam, że muszę się jeszcze uczyć i że jeszcze mam dużo do nauczenia, dużo do poznania i dużo do wyuczenia w sobie. Bo to, żeby zacząć robić świadome zdjęcia, to umiejętności techniczne to jest jedna rzecz. U, wartość sprzętu, to znaczy wartość, yy, yy, możliwości sprzętu, to jest druga rzecz. Najważniejsze jest wyobraźnia. To zdjęcie, które, które przykład wrzuciłem, to jest kwestia wyobraźni. Wchodziłem, pomyślałem, jej, a jakby to zrobić takie rozmazane sylwetki ludzi. Jakby to zrobić, żeby to było takie, żeby pokazywało taki ruch, bo tam czasami jest taki tłum ludzi, przewija się światła, tu biegną, tu lecą, tu lecą, tu ktoś z rowerem zjeżdża. Przez to wszystko tu ludzie odskakują, pani z dzieckiem wchodzi na górę ciągnąc wózeczek, ktoś jej próbuje pomagać, a inni to przechodzą bokiem. Jest harmider i taki <coughs> właśnie chciałem tym pokazać, że to nie jest takie, no tak jakbym zrobił zdjęcie takie jak idą, to by nie było w ogóle ciekawe. I dzięki wyobraźni sobie wyobraziłem, jak to bym chciał zrobić. Później pół sekundy na zastanowienie, bo jak idziesz, to masz ile przez takie przejście? To bo zdjęcie było robione w połowie, w związku z tym szedłem trzydzieści sekund. Więc masz trzydzieści sekund na wymyślenie, nie, na błyśnięcie pomysłem, wymyślenie realizacji i z, zrealizowanie jej, czyli wykonanie te, tego, tego ujęcia. I mm, wykonanie to już polegało na tym, że ja wiem, jak użyć swojego aparatu, czyli przełączam go na T V, ustawiam czas tam w granicach, to nie pamiętam już w tej chwili, przy filmie jest bodajże czas napisany, w jakim go robiłem i pyk, lekkie maźnięcie zdjęcia. Idziemy dalej, ciach, pyk, z włączonym autofokusem oczywiście, z ostrością, pyk, drugie ujęcie zdjęcia, jest ok. I wychodzę już zadowolony z tego przejścia podziemnego, przy, przy, to jest przy dworcu kolejowym w Legionowie, zadowolony, że mam ciekawe zdjęcie, chyba mam ciekawe zdjęcie. Później tylko trzeba było jeszcze dopracować w nim leciutko poziomami, pociągnąć, coś maznąć, czyli coś tam jeszcze wykasować jakiś, bo pamiętam, że coś, coś, coś gdzieś jakąś smugę kasowałem, czy jakiś zgrzyt wchodził światła, czy coś w tym rodzaju i już zdjęcie było gotowe do zrobienia. I to jest fotografia, czyli jeśli ja bym tak, jeżeli jest pytanie, czy fotografią jest to, że ja zrobię byle jakie zdjęcia, później je obrobię na komputerze. To już możemy dyskutować o grafice. Natomiast najważniejszą zdjęciem, znaczy ja jako fotograf staram się zawsze wykorzystać możliwości fotograficzne, nie edycyjne, do tego, żeby uzyskać efekt, który chcę na zdjęciu. Czasem jest to niewykonalne, czasem jest to bardzo trudne, ale zawsze sprawia to większą frajdę, jeśli ja wykorzystam, mam aparat i z aparatem zrobię to, co chcę, żeby uzyskać zdjęcie, jakie chcę. To jest mój autoportret, który zrobiłem, oj, dawno, dawno temu. Zdjęcie, to zdjęcie, to zdjęcie zostało tak zrobione na aparacie. Jedyne, co zostało zrobione na, na komputerze, czyli w postprodukcji, zostało zrobione na czarno-białe. Ponieważ oryginał był robiony w kolorze. I nic poza tym. Ja czasami, jak ktoś mnie denerwuje, mówię, dobra, to yy, powiedz mi przynajmniej, jak to zdjęcie zostało zrobione aparatem. A później pogadamy o czymś więcej. I yy, chociaż to już jest chyba zdjęcie artystyczne. Ponieważ jeśli zdjęcie jest, ktoś patrzy i mówi, ale tego nie rozumiem. To znaczy, że jest artystyczne zdjęcie, bo zdjęcie takie dokumentalne, to wszyscy patrzą, widzą, co jest. A w zdjęciu artystycznym właśnie nie widzą, więc może coś tam ciut, ciut artystą jestem. A na pewno jestem stuprocentowym fotografem, ponieważ to zdjęcie zostało zrobione, przemyślane, tu wymyślone. Następnie usiadłem, wziąłem aparat i tak myślałem, kurczę, ja wiem, tylko jak to zrobić? To było kilka prób różnych i wreszcie zrobiłem to zdjęcie i stwierdziłem, hmm, to jestem zadowolony, ponieważ, no tak jak dzisiaj patrząc, jestem fotografem, ponieważ jestem w stanie zrealizować, co wymyślę. I to jest najważniejszy przekaz w fotografii. Jeśli jesteś w stanie zrealizować to, co myślisz, to jesteś fotografem. Jesteś dobrym fotografem. Także aparaty w dłoń i do robienia zdjęć, eksperymentowania, zabawy. Zabawy z aparatem nigdy nie jest za dużo. Dziękuję Ci za uwagę, dziękuję wszystkim patronom za wsparcie, bardzo dziękuję. Zapraszam też do przyłączania się do patronów i do zobaczenia. Cześć.